Very good barber? Okay, my friend needs to be cut.
Yeah, can I get a haircut? How much? How much for haircut? 100?
Za 4 zł?
Okay.
No jeszcze za 4 zł nigdy się nie obcinałem, powiem szczerze. Nawet u Kryśki.
I will go first then my friend.
Nie, ja do innego.
Jak to nie?
Czekaj, jak kamerę?
Nie wiem.
Może połóż tu i... A masz stojak jakiś coś?
No właśnie nie mam. Chyba połóż na tym krześle po prostu połóż albo usiądź tam.
Zobacz czystość najpierw, wiesz, bo na pewno mówię ci poważnie.
No ale to co mi może zrobić?
No może mi mieć jakaś żyletka czy coś.
No to przecież mnie nie zatnie. Nożyczkami, nie?
No ja nie wiem. W ogóle fajna ta. <laughs> Hannah Montana.
Gdzie?
No nad płachcie. Ej, ja bym się tu nie golił, szczerze.
No jak, ty po mnie się golisz?
Nie, ja zmieniam miejsce na pewno.
Ej, a czemu on nie przeszł, jeszcze się nie spytał, co ja chcę? Yeah, I want just some short, some short here, yes, just some, yeah, one.
Short here, short there.
One for them and there three, you know, yeah, you are good hairdresser.
On wszystko wie, spokojnie. Czekaj, ja mu po... Wiesz co, ja mu pokażę.
Ej, patrz, wyjmuję nową, zobacz, czego jest ta szczotka przede mną?
O! Taka git? Taką mu pokażę.
Ej, po co jest ta szczotka przede mną?
Pokażę ci po prostu, jaką ty miałeś fryzurę, żeby ci szybko zrobił.
Wędrówkę?
This, just this.
No, no, don't trust me. A co mi pokazałeś? <laughs>
<laughs> Nie chciał nawet, <laughs> nie wiem dlaczego.
Chyba nowa żyletka jest, zobacz.
Nawet za 4 złote nie chciał.
Franek, przyjmij, zrób zbliżenie. Chyba nowa jest. Zobacz.
Nową założył?
No nie wiem właśnie. To jakieś włosy z niej.
O, ta maszynka też widzę, że nowa. Byłaby, gdyby się cofnęli do pierwszej wojny światowej. Patrzcie, jak mu dobrze wychodzi to. Macie pow teraz tego. Ej, naprawdę no. Jak na fryzurę za 4 złote.
Ej, bez kitu, ja 4 złote zapłacę.
Oni normalnie maszynkę tu mają, naprawdę to dobrze wygląda.
Myślisz, że Magda zadowolona będzie?
No ja już jestem zadowolony.
Bo ja nawet nie mam czasu pójść w Polsce. Ja od razu jadę na ślub.
Oj. How long do you cut? Okej.
<laughs>
<laughs> Widzę, że on jest chory do rozmowy jest.
No się skupię, daj mi się skupić, bo mnie na łyso zaraz zrobi.
Czemu tu oni wszędzie jakieś papryczki i owoce zawieszają na klamkach i na samochodach?
Ej, a z tyłu dobrze wygląda, bo nie...
Ty, ale jego klienci, on miał serio dobrze ostrzyk niektórych klientów. Kurde.
To zdjęcia z neta.
Patrz, Kasper Błoński. Tyburski.
Joseph, bratan i ten, tutaj to nie wiem kto. Ale zobacz, ile influencerów tu przyjeżdża. Stu był, Royo, ten Alibaba Król Kebaba. Naprawdę dużo klientów miał fajnych.
Is all the photos you made?
<laughs> Widzę, że podobnie z tobą pragnie rozmawiać.
Dobra.
How long do you work? Sir, how long do you work?
Yes.
How long does she work in barber?
12 hours.
12 years? Wow.
Nie. Ale zobacz, duże kieszenie mają, cały czas coś się tnie.
No. I tu mają obrót, człowieku. 12 zł już na godzinę. <laughs> To będzie, nie wiem, ze 120 zł. Ej, 120 zł dziennie to jest akurat dla nich.
Już mi się czoło spociło.
Ej, dobrze wyglądasz, nawet ci zakole zasłonił. Szczerze.
Ej, zobaczymy, jak przód zetnie.
Patrz, tu se żyletka leży na dole w ogóle. Ja mam strach, nie wiem, jak się nazywa taki lęk, ale mam lęk przed żyletkami. Poważnie mówię. Jak widzę żyletkę, to mam od razu lęk. Ja mam za darmo w domu, jak stary ogoli. Kurde, ja pamiętam, jak mnie mama goliła. Kupiliśmy maszynkę, jaką za 60 zł do domu i siadało się w kuchni i mama po kolei wszystkich frygała. Aż do momentu, jak ojcu wycięła takie dosłownie, nie wiem, czy co się tam powaliło, ale wycięła mu taką dziurę w głowie od przodu. I wtedy przestała już frygać. Zasłania on niestety. Ale naprawdę ma dobre portfolio. Zobacz, jak on tego Tyburskiego zrobił dokładnie. Naprawdę za to szacun. Ciekawe, że jakbym mu powiedział, że mi tak coś zrobił, to by mi zrobił. Że tu? Szczerze? Wkurwa mnie to strasznie, że oni tak nie szanują swojego kraju. Ja nie wiem, ja nie jestem w stanie na przykład jebnąć na ulicy normalnie jakiegoś śmiecia, ale co chwilę widzę, że ktoś po prostu wyrzuca to na środek, w miejscu, w którym mieszka, praktycznie wyrzuca śmieci. Dlatego nikt nie sprząta. Nie kumam ich w ogóle. Bo oni nigdy się nie ruszą, jeżeli będą tak to robić.
Nie zaciął mnie z tyłu, bo mnie zabolało.
Trochę tam cię zaciął, to wiesz. No, coś ci leci. Na tyle. Ty, on cię zaciął.
Nożyczkami.
Azdus, wiesz, że to jest koniec seksu na tym wyjeździe?
O, patrz.
Uuu. Cool.
Yeah, very good, very good.
Cool, I like it.
Okej. Koniec. Pokaż, odwróć się.
Nie, jeszcze górę mi musi ściąć.
Nice, nice.
To jest najważniejsze, teraz góra.
Beckham, Beckham.
W ogóle myślisz, że ta woda to wymieniana codziennie jest, nie ją popsikał?
Ja pierdolę. Wyglądasz jak święty Mikołaj. Ty, ale on serio wygląda, jakby wiedział, co robi.
12 lat to robię. Ja serio taki gruby jestem, czy każdy po prostu fryzjer ma takie szkło, co takie lustro?
Naprawdę, nie. Nie, takie lustro, takie lustro. This is. Obróć się trochę. Nice. Jeszcze krócej, no, lecimy.
Nice.
Nice.
Very nice.
Ej, dawaj taki zaczes, jest dobry. Oh yeah. Yes, good, good. Szu, do tyłu. Ronaldo.
Ronaldo.
Jest, Ronaldo.
Szampon był.
Ej, no ty. Dobrze cię ściął. Pokaż.
Szczotą po mordzie pomacał.
Ej, dobrze, to nie jest źle, naprawdę.
On mnie to szczotą po mordzie wytarł. Git, nie?
Dobrze, ale...
Fajnie. Fajnie, okej.
Dobrze, dobrze.
Yeah, it's good. What? Massage? Massage? Oh, maybe another time because we are hurrying for our guide store.
Next time, nie?
Yeah, we are going for guide store. No?
No, musimy się śpieszyć.
Thank you very much.
O. No okej. Czekaj, weź nie pod światło, tylko tak o.
No i fresh.
Stań.
360.
Nie no, przód najlepszy, moim zdaniem przód faworyt.
Fresh.
Zapłaciłeś mu?
No. O Jezu.
Thank you, thank you, brother, thank you.
Thank you, brother. Dobra, wracamy w dół, ja muszę umyć głowę.
Dawaj tam, dawaj tam i w prawo.
Nie, ja muszę umyć głowę i twarz.
Przecież dobrze wyglądasz.
On mnie tą szczotą po twarzy wytarł całego. Dawaj tu, tu wygląda dobrze.
Ale co on ma mi zrobić?
Nie wiem, no niech się zetnie. Niech się widzowie biorą fryzurę.
You good? But is this odkażone? Is this clear?
Psik, psik.
Is this psik? No.
Spray.
Is this safe to...
No dawaj, co ty się pytasz, ja już byłem.
Can you only?
I górę, nie, górę też, górę też. Po co ci boki?
But please,
A spytaj, czy możesz tu, żebym cię nagrał.
please, because I record.
Can we hear so we can record?
Ja nie wiem, Bezpieczne.
Dawaj baskata też. Górę też, górę też, oszuście.
Ja góry nie robię nigdy.
Jak nigdy? Ktoś się musi ścinać górę.
Ale czysto.
Boki to wiadomo, że umie.
Ej, zobacz, jakie to jest kurwa czyste.
Ej, ale to jest brudne, zobacz. Stary, to jest obsrane całe. Przecież mój z paną Montaną był lepszy.
But please wash it.
Dobra, co ty, czyścioszku?
Desinficate. Desinficate. No, desinficate.
Water, water, water. Yeah, water, yes.
Ja.
Yeah, water on her.
Chuj, rób.
<laughs> Patrzcie, on to wszystko w szufladzie trzyma. Zobaczcie. On normalnie w szufladzie trzyma wszystkie nożyczki te razem na gazecie jakieś.
Ej, ja, nie, on na pewno, zobacz, co to jest. Co to jest?
No co, no nożyczki.
To jest ujebane normalnie w gównie.
Dobra, weź, bo on ci zaraz na łyso zetnie, jak będziesz taki niemiły.
Please, clear, please. Czekaj, ja muszę.
Oskarek deweloperski się znalazł. <laughs>
Co on tu?
Do this hair, this hair. This haircut do him.
Jaki to oni mają tu język?
Nie wiem, ale patrz, przed tobą jest naplute na tym. Zobacz, coś brudnego.
Only like this, you know? Fake, fake. Jak jest dezynfekować?
Żółtaczka pewnie.
Jak jest? Czy możesz oczyścić?
No ale tam p***olisz, ja w brudniejszym barberze się strzygłem.
Kia ap kańcie ar bake sap kuch sap kar sakate haim?
Co ty się k***a spytałeś? Ty czar jakiś rzuciłeś?
Okay. Clear, clear. Please, please, because I don't want have teeth. No teeth, please. No teeth.
Uuu. How long have you been a hairdresser? How long you work here? No, I mean how long? How much time? Yeah, like 1 year, 2 years, 3 years. Oh, 5 years. Nice. Ty to doświadczony. Ty gotowe, ty, już więcej nie trzeba.
A here?
<laughs> No spokojnie poprawi, mój nożyczkami potem poprawiał.
But a little bit, please.
Chłopie, żyleteczką elegancko. Najgorsze jest to, że jeden zły ruch i... Ja nie wiem, on to robi, on nawet ci żadnego włosa nie ściął.
Dobrze to wygląda?
Jak zamknę prawe oko i lewe, to Popatrz się w kamerę. Ty no... Fresh look. Co on robi?
Nie wiem.
Czemu on cię jakimś ręcznikiem okrył?
Ej, ten ręcznik jest czysty, myślisz?
Ten ręcznik to na podłodze leżał na 100%.
O ja pier...
O, dobra, wytrzepał już.
What? I don't know, just...
A, suchy szampon, to tak.
Oil... I don't know.
Yes, yes, yes.
Nie wiem, co oni teraz robią.
No suchy szampon, on ci włosy teraz umyje.
Clean hands, hands. Look, wait, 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 wait. O.
<laughs> Kurwa, ile mu dałeś tego? <laughs> Ten chłop tam obok musi mieć taki ubaw z tego, co Franek odpierdala. To taki... Stary, ty teraz na włosach będziesz miał ten, to...
Ej, co on mi robi?
Antybakteryjny płyn. Uuu, masaż.
Czekaj, co on mi robi?
No masuje. On gagri gagri ci robi. On myśli, że pies przyszedł i go głaszcze po prostu. Dobry piesek. To chciałeś masaż, to masz. Z finiszem. Kurwa ten.
Oh yeah.
Patrzcie, jak on się nazywa. Makłowicz. Zobacz, Makłowicz, co jest? Ten klient.
What is this?
Co to jest? Co to robi ci?
No co on wymyślił? On sam ją zbudował chyba.
Czujesz jakieś wibracje?
No chuj.
Sorry, on chce duży napiwek.
On sam człowieku tak jak w więzieniu budują. Do podgrzewania.
Lepszy masaż niż strzyżenie, no jak?
Tego się nie spodziewałem.
Kurwa, to fryzjer premium, zobacz. On wciera teraz kupę ze swoich rąk w twoje czoło.
O, my friend.
Vibro action. Yeah, we vloggers.
From where you, sir?
From Poland.
Poland.
Polando.
Ty, aż popuściłem. Zobacz.
Bez kitu masz mokre. I serio masz mokre.
To jest przyjemne.
O, o.
Co teraz? What now?
O. Ty to jeszcze nie koniec. <laughs> On ledwo to podnosi.
Full service.
On ci golić brodę będzie chyba.
Nie, tego na pewno nie pozwolę.
Tak, tak, on ci golić brodę chce.
Okej.
Co to k***a jest?
Ej, to jest niehigieniczne.
No. Ej, pamiętasz, ten ziomek mówił nam, żeby nie dawać golić sobie brody. Że wiesz, że włosy okej, ale żeby nie golić sobie brody. Żyletką u nich.
Powiedz.
Tak ten przewodnik mówił. To on cię wybielił. Spytaj się, czy odbyt też <laughs> wybielał.
On już to kończy?
Stary, to dopiero początek.
Kurwa, tak mi oczy szczypią, że to jest
Powiedz mu. O, wyciera ze spermy. Mumia. Jutro budzisz czarny? Ej, ciekawe, czy tak się stanie, że jutro się czarno obudzisz. Ty na włosach masz to białe. Ciekawe, czy on ci umyje włosy. O, uwaga. <laughs> Wodą z kibla go psikał. O fu, on cię tym ręcznikiem <laughs> wyciera. Obrzydliwe.
Tissue, tissue.
Ty się nie domyjesz po...
Ej, to była przesada. Włożył jej palucha do buzi.
Serio? Ręcznik po 10 klientach. <laughs> Nie dziwię się, jak tyłek tym wycierał. <laughs> No daj mu się wytrzeć.
Tissue, tissue, tissue.
<laughs> Daj mu się wytrzeć. <laughs> Woda z Ganges.
Kurwa, mam nadzieję, że ta woda jest butelkowana, którą mnie psikał. Thank you. Ej, myślisz, że ta woda, którą mnie psikał, jest butelkowana?
To 100%. Ta woda to jest Ta woda to jest z kałuży, bo dzisiaj tu padało przecież.
Bo ja to połknąłem. Bez kitu, ja.
O Jezu. Powiem tak. Jak ty jutro się nie obudzisz chory, to będzie hit. Ten masaż oczu nawet.
Zastanawiam się, co on jeszcze od... Ej, przez oczy da się zarazić?
<laughs> Tak. On sobie palce myje na tobie.
Czy to masło orzechowe? Okej.
Co to?
Ej, ja się nie wypłacę.
No. On znaczy musztardą. Franek jak parówka wygląda jego musztardą.
Ej, pachnie jak sraczka, ja nie wiem, czy to nie jest z gównem jakiś dodatek. Nie wiem, czy to nie jest jękiem.
<laughs>
Mam nadzieję, że to nie jest jenka. Gówno prażone na słońcu, człowieku.
Nie no. Ty, a my pieniędzy nie mamy, bo my nie byliśmy w bankomacie.
Kartą można na pewno.
Tak, na 100%. Chłop ma jakiś masaż sprzed wojny. <laughs> Myśli, że on kartą płaci. Ręcznik to też do dupy jakiś.
Ten ręcznik mnie najbardziej obrzydzi.
Mi się wydaje, że on tego ręcznika to nie pierze w ogóle. On na każdym kliencie stosuje, on tego nie pierze. Stary, na tym, ja teraz przybliżam, na tym ręczniku jakieś coś brązowego.
Nie no, nie mów.
<laughs> Serio, przysięgam.
Weź spierdalaj, ej.
Zobaczcie tutaj.
Weź proszę cię. Nie, no nie mów tak, weź.
O, przysięgam. Ten ręcznik jakby był do podłogi, to się nie zdziwię. Zobaczcie, że na każdym fotelu leży oddzielny ręcznik.
Dole.
I ten ręcznik leżał na tym fotelu.
Ej, zobaczyłem jego paznokcie, on ma paznokieć w gównie.
<laughs> Ej, ludzik z Delmy.
Zobacz po kciuk jego.
Puść ktoś ten dźwięk, ludzik z Delmy. Co się chyba gapi? Ludzika z Delmy nie widziałeś? On tym ręcznikiem podłogę zamiata? Na pewno. <laughs> No, mówiłem serio, że ten ręcznik jest brązowy.
Ej, tu są brąz... Ej, 100%, bo oni tu nie używają papieru.
O Jezu, hit. Szrek. I jeszcze jabłko do pyska i będzie prosiak nadziewany. <laughs> Oho, lecimy.
Ciekawe, jak on to wytrze teraz.
Jak to, jak wodą z kałuży. O, on ci to wciera jeszcze. Ej, to byłby już hit, jak on by teraz, żeby umyć ręce z tego żółtego, poszedłby do kałuży przed sklepem i tam się umył. <laughs> Proszę, żeby on to zrobił, to będzie złoto. Czemu to awokado przed tobą mówi? <laughs> To ci się śni tylko. I w 99%. Elegancko, ty papierem ci wyciera. Poproś, żeby ręcznikiem to zrobił.
Indian full service.
Full service. Ty no wyglądasz jak nowonarodzony.
Okej.
Very good service.
How much? How much? Jest.
Oho, patrz, podlicza cię teraz.
No.
Na swoim Oppo.
Czekam na wyrok.
Na swoim Oppo. Ile?
1500?
1500?
1500?
O, należy mu się.
Ja nie mam tyle.
Ja też nie mam. Spytaj się, czy kartą można.
Wait, this.
New face, new hit.
I don't have more.
Yeah, by card. We need. Powiedz, że do bankomatu musimy.
Ej, i on 30 zł se zażyczył.
Jak 30? Ja mam 120. Musisz albo kartą, albo do bankomatu musimy iść.
Daj mu wszystko, co masz i.
No mam 120, to tyle, co mam.
No money. It's very, very much. It's very much. My friend last time 50 rupees. 50.
Full service, no daj mu za full service.
It's okay? It's okay.
Sad. Sad dla pana.
Człowieku, 30 zł to jest, jakbym mu zapłacił 300 w Polsce.
Full service ci zrobił, chłopie.